Cześć, witam Was drodzy widzowie. Nagrywam dla Was taki trochę film, którego nie planowałem, ale ostatnio dostałem sporą ilość pytań na temat tego, co jest za mną, zarówno w komentarzach, jak i w wiadomościach prywatnych, dlatego chciałem Wam dzisiaj troszeczkę opowiedzieć o tej mojej wystawce na broń i na sprzęt, którą mam tutaj ze sobą. A więc urządzając swój man cave, mój męski pokój, w którym tam pracuję, montuję filmy, nagrywam, gram na komputerze i spędzam dużo czasu, to zdecydowałem się zrobić taką małą wystawkę na szpej, na broń w cudzysłowie,
Jak to, Krzysztof? Broń palna? Na wystawce? Żartowałam, jest to co, ASG?
bo oczywiście nie wisi tu na co dzień ostra broń. Już wielu z Was oczywiście próbowała to trochę insynuować w komentarzach, że jak to ja tak mogę sprzeciwiać się wprost tak bezczelnie naszemu prawodawstwu i wieszam broń na ścianie zamiast chować ją do sejfu. Moi drodzy, wiem, że niektórzy mają już prokuraturę na szybkim wybieraniu, ale nie tym razem. W momencie, kiedy <laughs> nagrywam, to czasami zdarza mi się rzeczywiście wieszać tutaj moją broń, ale to tak jak mówię, zwykle na potrzeby nagrania, zwykle jako tło wiszą tutaj dwie repliki ASG, w zasadzie jedna replika ASG i jedna wiatrówka, ale o tym opowiemy sobie zaraz. To tyle w kwestii prawno-formalnych i zacznijmy sobie od początku. Co to w zasadzie jest za ścianka, co to jest za stand? Moi drodzy, jest to panel sklepowy. Jest to po prostu taka witrynka, którą bardzo często możecie widzieć w niektórych sklepach jakichś odzieżowych, czy nawet sklepach z bronią. Ja chyba to gdzieś właśnie zauważyłem w którymś sklepie z bronią, w którym byłem. I od tego w zasadzie wyszedłem, robiąc mój research, takie poszukiwania w internecie tego, czego szukałem. I to, co mam ze sobą, to co przymocowałem na ścianie, to jest panel sklepowy Bestline. Szerokość na pewno on ma 2 metry, wysokość chyba to jest 90 cm. Tak, dokładnie 90 cm. To w zasadzie jest taka płyta wiórowa z wyfrezowaniami pod te aluminiowe sloty. Te sloty są ruchome. Można je wyjąć i w tym momencie tutaj wiercimy sobie dziury. Tak więc, żeby ją zamontować na ścianie, trzeba sobie troszeczkę wysunąć z jednej i z drugiej strony albo kompletnie jedną taką szynę. Wywiercić otwór w płycie, zaznaczyć na ścianie, zrobić to samo na ścianie, mieć nadzieję, że nic nam się po drodze nie rozjechało i że te otwory będą współosiowe. No i kołeczkami rozporowymi montujemy to do ściany. Generalnie nie jest to trudne, troszeczkę karkołomne, bo jest to dość ciężkie, więc raczej samemu Będzie Wam to ciężko zrobić, ale jak macie tam jakiegoś szwagra do pomocy, sąsiada czy kogoś, to spokojnie Wam się uda. Ja akurat montowałem to sam, po prostu postawiłem to na moim sejfie, <laughs> wywierciłem z wywierconymi otworami, pozaznaczałem sobie ołówkiem na ścianie i się to zeszło.
Jest zasada. U siebie rób jak u siebie, a u obcego na odpierdol. Ja nawet u siebie zrobiłem na odpierdol.
Montaż haczyków jest bardzo fajny, bo mamy takie po prostu dedykowane haczyki do tego w naprawdę różnych rodzajach. Krótsze, dłuższe, bardzo długie haczyki, albo tak jak tutaj taki oto uchwyt, w takim samym wisi ten hełm właśnie, więc jest do wyboru do koloru bardzo fajna opcja. Po prostu wkładamy od góry i w zasadzie na zasadzie takiego dźwigni jakby się to trzyma. Łatwo to zdemontować, przesunąć gdziekolwiek, więc nie jesteśmy skazani na to, że jest coś na stałe. W tym panelu, który ja wybrałem, jest 8 tych wsuwek rozstawionych co 10 cm. Ja stwierdziłem, że im gęściej, tym lepiej, no bo daje to dużo większą tak jakby swobodę montowania tych elementów wystroju na różnej możliwej wysokości. Nie jest to jakieś turbo drogie, ale też nie jest to najtańszy element wystroju wnętrza, który możecie sobie wymyśleć. Natomiast jest to też panel sklepowy, który jest dość wielki, więc spodziewajcie się, że dużą część ceny za ten panel, no to pochłonie Wam tak naprawdę koszt wysyłki, koszt kuriera po prostu. Ok, co ja w zasadzie tutaj trzymam? Jakby komplet tego, co tutaj się znajduje, nie jest super stały. Czasami coś tam dowieszam, coś zdejmuję, zmieniam, wymieniam, więc to też nie jest tak, że jestem zafiksowany na jednej rzeczy i koniec. No ale z grubsza jakoś tam ten koncept mniej więcej się trzyma. Więc od waszej prawej mamy tutaj pas do broni, który sobie wisi. Teoretycznie mógłby sobie wisieć w ten sposób zawieszony, ale jakby tak wystawał od dołu poza ten panel, to wydaje mi się, że nie wyglądałby najładniej. Pas firmy GTG, niedługo zrobię o nim recenzję, bo jest bardzo fajny, bardzo lekki, ale nie będę Wam spoilerował, bo niedługo pełna recenzja, więc na pewno sobie o nim powiemy więcej. Dalej coś, co wzbudza bardzo wiele emocji, czyli ARASG. ARSG, który był dość tanim AR-em, <laughs> w sensie tanią repliką, bo to jest jakiś tam Double Eagle, czy Jakaś tam inna podobna kopia. Wrzucam na nim różne rzeczy, które kiedyś były na moim karabinie, na przykład te osłonki, stary powiększalnik z Wektora, jakaś kopia EOTH. Chodzi w tym o to, żebym miał bardzo podobny, może nie manual, ale żeby wymiarami i tą furniturą odpowiadał mniej więcej temu, co mam na swoim prawdziwym AR-ze. Więc w razie, tak używając no, na strzelanki airsoftowe to już w zasadzie <laughs> nie jeżdżę i chyba go nigdy do tego celu nie wykorzystałem. Ale na jakieś takie szkolenia, gdzie potrzebujecie replikę broni, czy chcecie też kogoś nauczyć jakiejś tam podstawowej obsługi broni, niekoniecznie zabierając ze sobą swoją broń, czy poćwiczyć CQB gdzieś w mieście i nie chcecie zabierać ze sobą swojej prawdziwej klamki, no to to jest taka spoko opcja. Ja jakoś tam strzelę, ale umówmy się, nie był to mój priorytet, żeby to była jakoś bardzo wysokiej jakości replika ASG, którą będę wycinał przeciwników na strzelankach, bo zwyczajnie, tak jak mówiłem, na nie nie jeżdżę. Lećmy dalej. Wiatrówka, kopia Beretty PX4 Storm. Nie wiem, czy rzeczywiście taka jest w rzeczywistości. Bardzo ciekawa była w momencie, kiedy się tam uczyłem do patentu, bo nawet w pewnych aspektach to praca na spuście jest bardzo podobna do prawdziwej broni palnej. Wiele rzeczy dało się z niej nauczyć. To jest jakaś tam stara wiatrówka, ale mam, więc skoro ją mam, to robi za ozdobę w momencie, kiedy na ściance nie wisi Glock. Hełm. Hełm jest bardzo ciekawą rzeczą. Są na nim słuchawki aktywne Earmor i normalnie tego hełmu pewnie użyję na najbliższych zawodach Defcon 1, bo <laughs> jest tam wymagane posiadanie hełmu. To jest oczywiście wszystko chińszczyzna. Znaczy, może nie oczywiście, to po prostu jest wszystko chińszczyzna. Hełm jest również dla mnie troszeczkę za duży, więc w momencie, kiedy będę kończył kompletować mój civilian equipment, ekwipunek świadomego cywila, no to pewnie go, jak już będę zmieniał na coś konkretnego, to wymienię po prostu na taki, który będzie pasował na mój łeb i nie będzie za wielki. Tak, natomiast do tego, żeby był noszakiem na słuchawki, żeby trenować właśnie do jakichś zawodów typu Defcon, na który się w tym roku wybieram, no to wydaje mi się, że jest w miarę okej. Kupiłem go za jakieś 120 zł, więc Przynajmniej masa się zgadza. Nie będę go zdejmował. Niebieski granacik od Przemka UFO, wyprodukowany przez firmę Pyrosoft do wykorzystania w jakichś turbodziwacznych sytuacjach, które możecie sobie wymarzyć.
A.
Ja w życiu bym nie przechowywał w domu nielegalnych materiałów wybuchowych. O tym złym chłopaku zrobiłem cały film, więc zapraszam oczywiście do obejrzenia mojego filmu o moim play karierze. Co prawda doszło do niego trochę zmian. Ładownica GTG, z GTG tak samo doszły comfort pady i plecak Rocket Panel, w zasadzie panel do plecaka Rocket Panel. No ale również potrzeba na to kolejnego filmu, bo są to bardzo ciekawe rzeczy, a nie chcę tutaj się rozwodzić na ten temat. Dwa plecaki, bardzo podobne, a jednak różne. Oba fajne, spoko. Jeden to jest Halifax z Direct Action, a drugi to jest 32-litrowy Hardy UFO, który też jest spoko i też jest całkiem ciekawą konstrukcją. Nie wiem, czy z perspektywy dzisiejszej kupowałbym oba, chociaż tak naprawdę oba są dla mnie równolegle przydatne i z obydwu korzystam, więc no w sumie z obu korzystam, więc to najważniejsze. Oczywiście to są kolejne rzeczy, o których przydałoby się zrobić film, no ale nieważne, idziemy dalej. Ten miecz
Oczywiście, kurwa, miecz.
to nie jest nic szczególnego, przynajmniej tak jakoś technicznie, bo jest to <laughs> zardzewiały miecz z płaskownika. Trochę podobny do tego, który mam obecnie w logo. Natomiast mam do niego pewien sentyment, bo jest to miecz, który zrobiliśmy razem z moim tatą, jak byłem nastolatkiem. Właśnie z kawałka płaskowników, jakiś tam kulka ze złomu, kawałek parakordu. I to był miecz, który używałem na jakimś tematycznym rajdzie harcerskim, w których były motyw przewodni, taki LARP w zasadzie. Fantastyczny. Mam ten miecz, mam do niego duży sentyment, lubię na niego patrzeć, lubię czasem się nim pobawić. Jak byłem dzieckiem, to na takie miecze się napierdalaliśmy z kolegami i była super zabawa. No, oczywiście jest to skrajnie nieodpowiedzialne i niebezpieczne i nie powinno się tak robić, ale no, byliśmy dziećmi i my tak robiliśmy i była to dla nas super zabawa.
Tak, ktoś dostał tym w głowę i sobie rozciął.
Kto sobie nie rozciął głowy jako dziecko, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Tak jak od miecza, który sam zrobił.
Dalej kącik kowbojski, czyli toporek CRKT, taki a la Tomahawk. Taki fajny właśnie, żeby przyczepić sobie do plecaka, jak idziecie na jakiś biwak, ściąć trochę drzewa, czy coś wbić w ziemię, więc z jednej strony ma młotek, z drugiej strony ma toporek. Taki całkiem sympatyczny, ludzie chwalą tego Hogana. Można do niego dokupić te drewienka, więc nawet jak to pęka, a czasem pęka, to jest to wymienialne, więc fajnie. Dalej kapelusz kowbojski, filcowy. Pozdrawiam serdecznie youtubera Unsurless, który już nie nagrywa strzeleckiego kontentu, ale bardzo często występował w podobnym kapeluszu, więc dostałem go od mojej żony, chyba jak jeszcze nie była moją żoną. Bardzo go lubię. Byłem z nim w kilku miejscach na świecie i świetnie mi się z nim podróżowało. Bardzo fajny, lubię go, podoba mi się ten kolor. Ostatnia rzecz, też trochę sentymentalna. Jest to miecz świetlny, <laughs> który zbudowałem sobie kilka lat temu, jak byłem w Disneylandzie w Kalifornii. Ogólnie, jeśli ktoś nie wie, jestem ogromnym fanem Gwiezdnych Wojen. Przynajmniej byłem, zanim Disney wypuścił ten ostatni epizod. Teraz ta moja miłość troszeczkę osłabła, jakby już nie mogę oglądać tej serii tak jak kiedyś. Natomiast z tym bawiłem się świetnie. A w tym Disneylandzie składanie tego miecza świetlnego to było całe show, cały experience. Naprawdę bardzo fajna przygoda. Nie warta pieniędzy, które za to wydałem, ale miło mi to wspominać. On w zestawie jest z taką żarówą, z takim LEDem, który można doczepić i on normalnie się zapala. Fajny, kurde. Tak więc to by było na tyle z tym, co zgromadziłem na mojej ścianie. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniło to temat wystroju mojego wnętrza, mojego mancave'a. Dajcie znać w komentarzu, co Was zaskoczyło na mojej ściance. Jak zwykle zapraszam do wspierania kanału poprzez kliknięcie przycisku WESPRZYJ. Można. Osoby wspierające mają wcześniejszy dostęp do moich filmów, do czego serdecznie zachęcam. Do subskrypcji, lajkowania. Zapraszam również do słuchania podcastu Rozmowy z Toku, śledzenia na Facebooku, Instagramie i to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.